Ustawa deweloperska, która weszła parę miesięcy temu w życie, wpływa znacząco na rynek, a będzie wpływała jeszcze bardziej, dlatego że jak na razie nie ma konieczności stosowania rachunków powierniczych, dlatego że wcześniej wprowadzone do sprzedaży inwestycje nie muszą tego obowiązku spełnić. Natomiast wkrótce ten obowiązek trzeba będzie stosować, bo nowe inwestycje zostaną wprowadzone w życie i tutaj już mamy pierwsze sygnały, że z tym są, mogą być poważne problemy. Ja już miałem kilka telefonów od firm właśnie z tak zwanego terenu, czyli nie z dużych aglomeracji, tylko raczej z mniejszych miast, albo, ale i nawet z dużych, ale spoza Warszawy, że mają trudności firmy z uzyskaniem tego rachunku powierniczego, że nie, banki nie bardzo się zgadzają, jeżeli firma jest im nieznana, ale wiele firm jest do tej pory działających dobrze, ale bez e, jakichś kontaktów ściślejszych z bankiem. Może to doprowadzić do tego, że niektóre firmy nie będą w ogóle mogły prowadzić swojej działalności, mimo że do tej pory całkiem nieźle sobie radziły. Ja to nazywam licencjonowaniem działalności deweloperskiej przez banki. Bo tak naprawdę ktoś, kto nie ma zgody banku na prowadzenie tej szczególnej formy rachunku, nie może w ogóle, nie będzie mógł w ogóle prowadzić działalności deweloperskiej. To jest według mnie kuriozalna sytuacja, gdzie licencję na prowadzenie pewnej działalności wydaje podmiot prywatny, a nie jakiś urząd państwowy.
Gdzie zatem jest błąd? Czy w regulacji, czy w rozumieniu jej funkcji?
Nie, błąd jest w regulacji, bo banki rozumieją dokładnie, co, jak się mają zachowywać i zachowują się tak, jak uważają. Nikt im nie może, nie może ich zmusić. Błąd jest w regulacji przez to, że jest przymus stosowania tego rachunku, który, jak można prześledzić regulacje w innych krajach, jest kuriozum. Nigdzie nie ma czegoś takiego, że jedynym sposobem prowadzenia działalności deweloperskiej jest rachunek powierniczy. Są alternatywne różne sposoby zabezpieczenia e, roszczeń klientów. W Polsce wprowadzono jeden rachunek powierniczy i nic poza tym. To, to się nie może na dłuższą metę sprawdzić. To doprowadzi do takich zawirowań na rynku już w przyszłym roku, a im dalej to będzie trwało, tym większym, że będzie musiała powstać refleksja, czy takie rozwiązanie, jeszcze raz powtarzam z całą mocą, kuriozalne w skali europejskiej, a nie wiem czy światowej, bo tego nie śledziłem, konieczności rachunku powierniczego dla prowadzenia działalności deweloperskiej będzie musiało być zmodyfikowane, bo po prostu tak się dalej nie da, a jeżeli nie zostanie zmodyfikowane, to będzie to, co nazywamy oligopolizacją rynku, czyli mniejsze firmy, niezależnie od tego, że, jeszcze raz powiem, działające dobrze do tej pory, te mniejsze firmy zostaną wycięte z rynku przez niemożliwość uzyskania tych tej licencji bankowej, a większe będą z tego zadowolone, bo zawsze znajdą drogę do banku, zawsze się z bankiem dogadają i zoligopolizują ten rynek. Jest taka obawa, jeżeli nie zmienimy nic w tej regulacji.
Kto wobec tego powinien być stroną inicjatywną, jeżeli chodzi o konieczną nowelę i odblokowanie tego pata, który, rozumiem, będzie w perspektywie oznaczał paraliż tego rynku?
Nasze środowisko, środowisko deweloperów mieszkaniowych już na etapie procedowania tej ustawy zgłaszało postulat, żeby wprowadzić dywersyfikację zabezpieczeń, posługując się przykładami różnych krajów. No, tempo tej ustawy było kur-, absolutnie rekordowe, bardziej rekordowe niż wiele ustaw tak zwanych pilnych rządowych i powstał taki gniocik, jaki powstał. Kto powinien być inicjatorem? No my cały czas nagłaśniamy problem. Pisaliśmy w tej sprawie nawet do pana premiera, pisaliśmy w tej sprawie do Komisji Infrastruktury Sejmowej. Na razie nikt się tym specjalnie nie zainteresował, widać są pilniejsze sprawy. My prowadzimy rozmowy z bankowcami, z bankami i tutaj muszę powiedzieć, że bardzo są konstruktywne te ustalenia i mamy wiele wspólnych ustaleń co do tej ustawy w ogóle, nie tylko co do tego rachunku, ale co do w ogóle regulacji tej ustawy, która jako gniotek wprowadza bardzo wiele ryzyk nie tylko dla deweloperów, ale również dla banków i co może się wydać kuriozalne, ale dla nabywców. W tej ustawie są ukryte również ryzyka dla nabywców. No ale jak się coś szybko robi, to się źle robi i, i tak to zostało zrobione, więc z tymi inicjatorami my się staramy być. No, nie bardzo to do tej pory skutecznie. Liczymy na to, że banki włączą się to, a deklarują, że się włączą, być może skuteczniej, a e, tak naprawdę to dopiero nasza władza publiczna wtedy problemem się zajmuje, jak jest jakieś, jakaś katastrofa. Zdarzy się katastrofa, wtedy władza publiczna może się zainteresuje tą katastrofą, to będzie radykalne zmniejszenie firm działających na rynku, a to zawsze nie jest dobre, głównie dla tych, którzy na tym rynku chcą kupić jakieś dobro, w tym wypadku nabywców mieszkań.